Witam, patrzcie, mamy tutaj taką dziwną substancję wydobywającą się. Ona jest taka jasno-szara. Na początku się zastanawiałem, co to jest, no bo w sumie takich płynów w aucie to za bardzo nie mamy, żeby miały taki kolor. Oczywiście podcieka półośka, tutaj mamy kropelkę, widzicie? Półośka tam podcieka, uszczelniacz na półosi, a tutaj zrobiło się to ten olej plus, patrzcie, popuszczone śruby na tej łapie i przetarte aluminium zrobiło nam tutaj właśnie taką konsystencję, taki płyn, którego nie znamy normalnie w aucie, a on właśnie tutaj się taki wytworzył. Także warto sprawdzać, dokręcać, bo tutaj ktoś nie dokręcił i się zrobiła właśnie taka przykra sprawa. U góry też, nie wiem, czy będzie widać, ale patrzcie, u góry też śruba jest luźna. Także zwracajmy uwagę, sprawdzajmy wszystko trzy razy, nim oddamy auto, albo nawet jak robimy to sami, to zawsze sprawdzajmy, czy wszystko jest dokręcone. To akurat nasz nowy klient, więc postaramy się mu tutaj to ogarnąć.